Witam wszystkich bardzo serdecznie z kolejnego odcinka z Delivery, które pojawiło się po kilku miesiącach. Ale dzisiaj na pyszne kropka p l pokażę wam, jak wygląda robota i, no i w ogóle jakie są zarobki i wszystko, co nie? Jakby teraz jedziemy sobie na strefę startową, bo to jest strefa startowa na pyszne kropka p l. Eee, co, no i zapraszam do oglądania. Eee, ogółem z góry przepraszam za wiatr, ale ciągle tego nie ogarnąłem. Eee, I ten, no jakby nie kupię mikrofonu po prostu. A i ogółem chciałem bardzo podziękować wszystkim, którzy mnie wspierają. Eee, tutaj pokażę właśnie gdzieś osoby, które mnie wspierają. Jeśli ktoś by chciał mnie wesprzeć, macie link w opisie. Eee, no z góry będę dziękował, bo jak wiadomo, kupię ten mikrofon kiedyś. Może następny raz będzie. A i zapraszam na mój kanał TikTok. Jest on w linku. Znaczy w opisie, nie jak w linku, co ja gadam w ogóle. W opisie. Eee, I ogółem, jeśli ktoś by chciał zacząć pracować na delivery, to zapraszam do linku do opisu, jakby ktoś chciał zacząć pracę na pyszne kropka p l. Eee, może w ogóle wytłumaczę, czym jest pyszne kropka p l. To jest, wydaje mi się, że chyba najpopularniejsza strona z jakby dostawami w Polsce jedzenia. Eee, nie wiem, czy nawet nie popularniejsza niż Glovo, choć tego do końca nie wiem. Chyba stoją ich na równi. E, jednakże e, jak wygląda praca tutaj, jest właśnie zupełnie inaczej, ponieważ e, na Uberze, Wolcie, Stu-, no nie, na Stuarcie to nie do końca też, ale no, logujecie się kiedy chcecie, e, znaczy nie, no już, już tak, na Stuarcie logujecie się kiedy chcecie, tylko że na Stuarcie musicie ze stref nowych, a na Wolcie i Uberze tego nie ma. I ten, e, na Glovo macie strefy startowe i grafiki, a na pyszne kropka p l macie też strefy startowe, jakby miejsca, w których startujecie. Chyba że jeździcie na rowerach e, hubowych, to z hubów startujecie, to są na największych miastach. E, I co jeszcze? A, i na pyszne kropka p l ja mam płacone od godziny plus bonusy i tak dalej. I, i mniej więcej wam to zliczę i pokażę wam, ile na koniec dzisiejszego dnia zarobiłem. Mam dzisiaj taką wieczorową zmianę, bo od, mam od osiemnastej trzydzieści do dwudziestej drugiej. No to są trzy i pół godzinki. E, jest dzisiaj ciepło, jest teraz około dwudziestu stopni w cieniu, no w słońcu będzie dwadzieścia pięć. I jedziemy do McDonalda. E, strefę mam po prostu strefę startową.
Ogółem możecie dać znać, jakie to jest osiedle, jaka dzielnica i do jakiego McDonalda jadę, bo tu mam strefę startową w Macu i no. Mogę dać znać, że to jest nazwa od, dziel-, od dzielnicy, jest klub w tej dzielnicy, taki w pierwszej ekstraklasie jest gra. Macie podpowiedź.
I mamy pierwsze zamówienie z baru chińskiego Bamen. I jedziemy. Jedziemy pewnie dosłownie kilkanaście metrów.
E, bo jest ono oddalone tutaj zaraz po prawo będzie. I e, no i co? No i dostarczamy około chyba kilometr dwa jest dostawa, więc bliziutką dostawę mamy na szczęście. Rachu ciachu i po fachu będzie się dostanę od razu. Zamówienie odebrane. Teraz jedziemy sobie dostarczyć kilometr. Bliskie zamówionko, fajne, szybkie będzie. Czekałem w lokalu może z pięć minut. Gościu szybko wydał. Jak zawsze miło, sympatycznie i bez problemów. Ogólnie jeśli film wam się spodoba, to możecie zostawić łapkę w górę oraz subika. Ja nie będę narzekał. Będę wręcz zadowolony. I no, no i co? No i napiszcie w komentarzach, co chcecie zobaczyć może w następnym odcinku. Jakąś inną aplikację. Może tier list aplikacji, jakie mam zdanie o niej. Mm, no je. A, i jeszcze w sumie tak mi się przypomniało. Ważna informacja do pyszne kropka p l, jak tu skręcić. A, tak, trzeba taki łuk zrobić, dobrze. Że trzeba mieć osiemnaście lat skończone. I ktoś nie ma, no to nie może. A Stuart może na szesnaście.
Pierwsza dostawa i pierwszy donate. cztery złote. Kurde, elegancko. Mamy cztery złote na piwku. I czekam na kolejną dostawę. Chyba wrócę się tam pod maka albo do jakiejś żabki skoczę. Po coś do picia. Jesteśmy w takiej pięknej dzielnicy.
Jedziemy teraz po kolejne zamówionko. E, teraz jedziemy sobie znowu do Chińczyka. Tylko że zmieniamy lokalizację na Dąbrowę. Tak, jedziemy na Dąbrowę. Do Chińczyka Gawang. Był Bamain, teraz Gawang, a tu Zarzew. Elegancko. Żaden pociąg nie jedzie, tylko tramwaj jest. Jak ktoś lubi tramwaje, to pozdrawiam każdego, kto lubi tramwaje. O, a tu niedaleko jest Carrefour. W sumie zawsze się czeka w nim. Choć nie, no raz miałem, że chyba nie czekałem w ogóle ani minuty, ale zazwyczaj się w nim czeka. I właśnie wbiłem cztery tysiące. cztery tysiące wbiłem kilometrów na rowerze. Elegancko. Teraz z górki zjeżdżamy, bo tu nowa, nowa trasa rowerowa tak naprawdę tu jest. Nowiutka, otworzyli może chyba z pół roku temu. Ach, ten most na Przybyszewskiego i ten szybki tramwaj, kurde, to jest to. Dobra, widzimy się, no jak już odbiorę zamówienia i będę jechał do klienta.
No i kolejne dostarczone zamówienie mamy. I teraz jedziemy po pizzę. Po pizzę. Ktoś sobie zamówił pizzę osiedlową. Taki lokal na Chojnach. W sumie nie jadłem. Może kiedyś spróbuję.
Jednakże to nie jest moje okolice, więc dlatego nie jadłem. Ale no cóż. Jedziemy, kolejne zaliczone zamówienie. Bardzo miły gość mi otworzył. Niestety napiwku nie było, ale bardzo miły. Powiedział mi miłej pracy. I dosłownie takie coś może tak polepszyć humor. I jest takie fajne, to jest taki komplement, tak jakby taką miłą rzecz. Więc jak macie jakichś kurierów i coś, to pamiętajcie, jak jakiś miłym słówku, jeśli oczywiście jest miły dla was kurier i nie jest hamidłem, to pamiętajcie, jakiś miłym słówku, ewentualnie napiwku, bo tak szczerze wam powiem, jak ja pracuję na pyszne kropka p l, to jak dostaję jakiś napiwek typu na około pięć złotych, no to to mi robi tak naprawdę godzinówkę na przykład większą od tego piątaka, co nie? I to jest jakby, w sumie to dotyczy wszystkich, to, to dotyczy się każdej aplikacji, ale jednak na pyszne kropka p l to jest, mam takie, ej, super, napiwek dostałem, jakby, lol, co nie? Że ja zamiast na przykład mieć trzydzieści pięć na godzinę, będę miał na przykład prawie już trzydzieści dziewięć dzięki temu, więc elegancko. Um, oczywiście wam wszystko powiem na końcu odcinka, jakie zarobki były. E, oczywiście zapraszam na TikToka też, bo na TikToku też będzie skrót tego filmu. Choć powinien być na odwrót, że skrót na TikToku i zapraszam tam na odcinek YouTube'a. Ale ja mówię na odwrót, ale też tak będzie. Będzie tak i tak. A teraz będziemy pizzę, idzie, jedziemy po pizzę, żeby dowieźć. E, I mam kolejne zamówienie ze stacji Widzew. Jedziemy sobie teraz bardzo blisko dostawy mamy. E, no i co mogę wam powiedzieć? No ogółem spotkałem spoko ziomka pod poprzednią dostawą, której chyba w ogóle nie nagrałem, ale spotkałem gościa, od którego dostałem w ogóle naklejkę na samochód. E, gdzieś tu właśnie wyświetli wam pokażę. Ale mega w porządku typek, co nie? I pozdrawiam go bardzo serdecznie, jeśli to będzie oglądał. I jedziemy blisko. Dużo ludzi bardzo chodzi, ale dzisiaj mecz był i ten. No niestety, niestety, niestety zależy co to tak jest. Ale no widzę, dostał w tyłek. Ponieważ widziałem Sigma Center Lublin, jak, jak grał lub jak się nie mylę, to teraz muszę pamiętać, gdzie tu skręcić. Bo nie wiem, czy żeby nie przejechać, nie daj Boże. Dobra, dostarczyliśmy i teraz jedziemy sobie na Olechów, czyli sobie, no nie obrażając mieszkańców Olechowa, ale sobie taki zadupie. Ale się cieszę, <laughs> ponieważ zostało mi półtorej godziny zmiany około. Tak? No, jakoś tak, bo jest koło dwudziestej coś. Więc zostało mi półtorej godziny zmiany. E, I mam nadzieję, że tam zakończę, ponieważ e, no, od Olechowa daleko do domu nie mam. I fajnie było, jakby tam zakończył. I mam nadzieję, że tam zostanę, bo teraz będę jechał po pizzę osiedlową. Nie wiem, czy ktoś jadł, czy nie. Możecie dać, czy ładnie, czy dobra, bo ładnie zawsze pachnie, ładnie, ładnie. Elegancko. Mam zielone, żebyście zdążyli. E, no i co? No i Ruch jest o dziwo, ponieważ no jednak nie ukrywajmy, jest sobota. Nie wiem, jakby ktoś nie wiedział, jest dzisiaj sobota, Wielka Sobota. I no o dziwo jest ruch i mnie to bardzo dziwi, że tyle ludzi zamawia. I ogólnie szkoda ludzi, którzy są w pracy obecnie. No ja mam pracę taką, że akurat sobie to... O Jezu, przepraszam was, ten, ten, że tak macham. E, ale mnie to dziwi, że tyle osób pracuje, dosłownie, że tyle restauracji jeszcze pracuje. I jestem ciekaw, czy mają jakieś bonusy za to, czy nie. Bo jeśli nie, no to taka trochę lipa. W sumie ja też nie mam. No dobra, ale moja praca to taka inna trochę jest. No ale no mniejsza, no. Eee, jestem, jestem, jestem ciekaw, czy mają jakieś bonusy, czy nie. Jak ktoś z was pracuje w pizzerii lub gdzieś tam, lub w gastro, to może dać znać, czy do takiego typu właśnie Wielka Niedziela, sobota, czy jakieś tam święta, czy macie jakieś bonusy, bo jeśli nie, no to w sumie trochę lipa. No ale... Ale no co mam powiedzieć. Ale jasno jest na tym telefonie, Boże święty, w ekranie telefonu tak jasno się wydaje, to ciemno jest, nie jest aż tak ciemno. Jeszcze jasno, na szczęście. Ładna pogoda dzisiaj. To jeszcze jasno. No ale no cóż, no cóż, jedziemy, jedziemy, jedziemy na Olechów, pozdrawiam cały Olechów. No i to ciekawe po ile benzynka. A, tu nie, nie zobaczę, bo okno zamknięty. Gorzej, to jest taka, to jest, nie, nie wiem jak można stanie, ale Oktan to jest tak dziwna stacja benzynowa. Ja nie wiem, ja nigdy nie byłem na Oktanie. Na Molu byłem, na Circle K byłem, na, no wszystkich innych byłem, ale nigdy w życiu nie byłem na Oktanie. Na pierwszego byłem, gdzie w Łódzkim jest bardzo mało, no nie jest bardzo mało, ale jest mało dosyć. Ale na Oktanie nigdy w życiu, a zawsze go mijam. A i tu śmieszne graffiti, że rower jest darmowy. Nie wiem, czy będzie widać, czy nie, pewnie nie, bo ja nie widzę. No ale ja to akurat jestem, ja okulary noszę, to nie widzę. No, dużo policji się bardzo jest. Ehm, ale jak widzę ten, nawet pan policjant mi ten pokazał, że mam jechać na tym, na przejeździe rowerowym, ponieważ był jakiś chyba wypadek i ten. No i machał mi tą laską, lizakiem, lizakiem, nie laską, lizakiem, to się lizak nazywa, że mam jechać. No i co, no i pojechałem. No i było elegancko. Dobra, no to co, <laughs> jedziemy po zamówienie. I, i zobaczymy co dalej. Ale dostawa też tam już blisko jest.
Moi mili, zaczynamy Eldorado po Olechowie. Kolejna dostawa. Dzisiaj widzę, że bardzo dużo dostaw w ogóle jest, bo e, o dziwo, naprawdę się dziwię, że jest tyle dostaw, bo ładna pogoda, nie dość, że ładna pogoda jest, to jest jeszcze święto w teorii, co nie? A i tak jest bardzo dużo dostaw i to mnie bardzo dziwi. E, ponieważ jak nieraz wziąłem i dostarczyłem w jakieś e, dni pokroju sobota, niedziela, a nawet była ładna, piękna pogoda, to i tak nic nie wpadało, co nie? E, a nawet jak było czasem chłodniej, to ja siedziałem na ławie i nic nie robiłem. A o dziwo dzisiaj bardzo dużo roboty jest, to mnie bardzo dziwi po prostu, że jest jakby tyle roboty, nie wiem, czy po prostu mało osób do pracy przy-, przyszło, czy jak to jest, ale no
Niesamowite, że jest ciągły ruch jakby. Czy mnie to cieszy? No tak i nie, ponieważ wiem, że więcej tam zarobi zawsze, a z drugiej strony wolałbym posiedzieć na ławce jednak. Więc nie wiem, co czuć, ale w sumie zadowolony jestem, bo te zamówienia nie są jakieś specjalnie dalekie, a e, jakby są przyjemne, że tak powiem, bo ja sobie, nie wiem, to jest chyba moje piąte lub szóste w ciągu dwóch i pół godziny, no to uważam, że dobry wynik jednak. E, no i co, no znowu wieziemy pizzę, tylko tym razem jedziemy bardzo blisko, bo wieziemy dosłownie, to jest takie wielkie osiedle, jest naprzeciwko i my tam wieziemy jakby. Więc fajnie, będzie szybka dostawa, może na chwilę jakiś wpadnie. Elegancja Francja. No i chyba to będzie ostatnia dostawa. Z fajnego, kochanego Olechowa blisko domu, oczywiście wydupiło mnie na hojny. Znowu do Siedlowo, tam gdzie w sumie byliśmy już. Eee, no i co, no i teraz ofiar, aleją ofiar terroryzmu. Trzeba pojechać i tego. Nie wiem, czy to mogę mówić w ogóle, więc nie, nawet nie będę mówił. Eee, ale no muszę pojechać tutaj tą aleją. Tylko jak to odbić? Czy tu będę jak odbić? Chyba, ta, ta, jak tutaj w lewo pojadę, to będę miał jak. Okej. To sobie tak pojedziemy. O, i zaraz tutaj w lewo na ścieżkę rowerową. No i co, jedziemy niestety. Teraz dostawa była cztery pizze sobie, sobie pani zamówiła. No niestety bez napiwku. Mnie to boli. No boli mnie to, no co mam powiedzieć. Nie będę tramwaj nie jedzie, nie jedzie. Ale my jedziemy za to. Okej, dobra. Nikt nie jedzie. No i fajnie, będziemy jeszcze prostą ścieżkę rowerową mieli. Elegancko. Sobie pojadę potem Śląską sobie pojadę, bo to nie opłaca się inaczej jechać w centrum. Stąd tam w Śląsku to pokazywało mi czternaście minut samochodem, no to rowerem z dwadzieścia będę miał trzydzieści. No i co? No i to będzie chyba ostatnia dostawa, bo już no jest na styk, więc będę wracał pewnie na chałupę po tym zamówieniu. No ale no cóż, no dam wam znać. Na razie muszę jechać. Muszę, no muszę. No muszę jechać, jechać. Pić mi się chce. Też mam picie. No nie, wodę. No i co? No widzimy się, jak zrobię zamówienie i tak dalej. Lub coś się wydarzy.
I była to ostatnia dostawa. Koniec roboty, ogółem zarobki macie teraz, zaraz pokażę wam. I co, dzięki za oglądanie, zostawcie suba, łapkę w górę i do zobaczenia.